Dzień dobry, widzę, witam was w kolejnym odcinku z FIFA 23 na moim kanale. Dzisiaj nagrody za Division Rivals, za Ligę Pierwszą ulepszone. Oczywiście wchodzimy do Ultimate Team, jest kółeczko śmierci oczywiście, ale szybko się nawet odpaliło. Oczywiście 30 level jest wbity przeze mnie w karnecie, więc nie będzie żadnych nowych takich paczek, które można odblokować za poziom. Biorę opcje niewymienne, bo coś czuję, że tutaj można trafić coś dużego za te nagrody, bo są fajne, mi się wydaje, wyglądają też na fajne. Cztery paczki, cztery dobre paczki. One nie są złe, musi oddać. Dobra, te nie są najlepsze, ale te dwie. Dobra, zacznijmy od teoretycznie słabszej paczki i czy nie ma ekranów? Okej, dobra. Rozumiem, cisza przed burzą, okej, ale już teraz może przestańmy robić sobie żarty. I teraz będzie coś, jest inform bez ekranu. Ciebie chyba mam nawet, wiesz, więc będzie ci quicksell. Mam nadzieję, że jesteś wymienny, kolego. Nie jesteś wymienny. Dlaczego nie jesteś wymienny? No proszę cię, bądź wymienny następnym razem. Duża paczka rzadkich zawodników. Może oddać i jest inform, jest tym razem Vela to jest. Carlos Vela 88, więc fajnie. Coś będzie jeszcze oprócz niego. Jest Kevin De Bruyne. Wow, no dobra. Okej, jest jeszcze Kimpembe. Dobra. Okej, jest Suarez, ale to nie ten Suarez, o którego nam chodzi oczywiście. Dobra, zobaczmy teraz. Ostatnia paczka. Ostatnia paczka. Czy będzie coś dobrego? Jest walkout chyba. Chyba jednak. No tak, jest. Skriniar. Okej. Skriniar i Kovacic. Okej. Dobra, więc wejdźmy sobie do klubu, podsumujemy nagrody od najnowszych karty damy sobie i zobaczymy, czy czegoś nie pominąłem przypadkiem. Cyk. Dobra. Tylko nie tu, najnowsze. Cyk. Dobra. Tutaj chłopaki są. Najnowsze. Suarez chyba ostatni gościu. I tutaj już nie ma nic, więc dobra. To by było na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam i do następnego. Cześć.